Wyzwolenie daje pokój serca. Każde niepowodzenie niepokoi. Każde poniżenie, potknięcie lub upadek boli, rozdrażnia i sprowadza ucisk. To wcale nieprawda, że można przejść ponad wszystkim do porządku dziennego, a wystarczy jedynie odpowiednio zinterpretować, umiejętnie obejść lub sprytnie ustawić sprawę w dogodnym świetle. Nie ma zdrowego człowieka, który by nie pragnął postępować poprawnie i pożytecznie. Każdy odczuwa to pragnienie na dnie swego sumienia, choćby całymi latami starał się przygłuszać je wymyślnymi sofizmatami. Każda nieudana rzecz, uchybienie, błąd, przewinienie pozostawia ślad. Nawarstwia się pokładami w ludzkiej osobowości, przestraja ją, prędzej czy później zaczyna ciążyć i męczyć. Zniekształca proste widzenie i proste ujmowanie spraw. Zatruwa spokój, odwraca od ludzi, nie pozwala ufać i wierzyć. Podrywa zaufanie do siebie i szacunek. Nie pozwala cieszyć się zwykłą radością życia i uczestnictwem w dziele stworzenia. Człowiek zawsze dąży do wyzwolenia. Pragnie się oczyścić i uwolnić, działać prosto i uczciwie. Chce się po każdym upadku dźwignąć i rozpocząć od nowa. Dlatego też serce człowieka pragnie się dzielić z kimś drugim swą troską, swoim kłopotem. Czeka na słowa pociechy i rady, by z ulgą jeszcze raz wyprostować swą drogę i uporządkować swe sprawy. Nie chce, by lata się wlokły pod ciężarem wspomnień i wyrzutów. Pragnienie takiego obrachunku i takiej odnowy towarzyszy ludzkości od samego zarania. We wszystkich kulturach, nawet w tych najbardziej zamierzchłych, człowiek starał się oczyszczać, gromadnie lub sam, jawnie lub w ukryciu, błagając w różny sposób Najwyższego, by nie potępił go i nie odrzucił.
I dziś, w dwudziestym pierwszym wieku, który tyle wie i tyle rozumie, ilu i ile dałoby za to, by móc z ufnością uklęknąć, wyznać winy i doznać oczyszczenia. Wystarczy przejść poradnię zdrowia psychicznego lub gabinety psychiatrów, by usłyszeć bez trudu i przekonać się, jak wielkim skarbem jest łaska odpuszczania grzechów. Chrystus dobrze wiedział, co najdotkliwiej boli skołatane serce ludzkie. Dobrze wiedział, czego pragnie człowiek wędrujący przez życie nie zawsze drogą mądrości i łaski. Właśnie dlatego zwrócił się do apostołów tymi słowami: Komu odpuścicie grzechy, będą im odpuszczone.